She does, czy she's doing, czyli odwieczna walka między present simple i present continuous, a także w czym angielski bywa lepszy od polskiego, właśnie o tym w dzisiejszym materiale. Będzie można się przetestować, czy jesteś w stanie rozróżniać bez problemu te dwie konstrukcje, czy z polskiego na angielski bez problemu to przetłumaczysz, a jeżeli zaczynasz swoją naukę, no to już od początku będziesz sobie robić dobre nawyki. Wiem, że nikt nie lubi zbędnych formułek, dlatego jedziemy od razu z pierwszym przykładem. Jem obiad, takie zdanie. Może to być w języku polskim czasem niedomówieniem, bo wiem, że poprawnie powinno się powiedzieć jadam obiad, tak, że ja jestem tą osobą, która jada obiad, natomiast wiele osób powie jem obiad w domu, tak? Ona przychodzi do nas, je obiad i idzie do pracy. Czasem może to być nieprecyzyjne. W angielskim już na samym początku jesteśmy pewni, czy ja jem w tym momencie, ja jem darek, czy ja po prostu jadam obiad. I ty to wiesz, wiesz to, prawda? Jesteś w stanie odróżnić, czy jem teraz, czy tak ogólnie jadam. Jesteś, prawda? Więc jak powiesz to ja jem obiad, teraz sobie jem, wcinam jakąś zupę. To tak naprawdę w tej sytuacji ja jestem jedzący. Tak to brzmi w present continuous. Ja jestem jedzący. Tak niech twoja logika działa. I am eating, you see? I am eating. Albo I'm eating dinner. Chociaż dinner to też może być kolacja, ale to raczej w formie ciekawostki. Natomiast zobacz, jakbym powiedział I eat dinner, to czegoś tu brakuje. Tak ja jadam, tak ogólnie obiad, ale czegoś tak jakby brakuje. At home, I eat dinner at home. Albo I'm strange and I eat dinner alone. Czyli widzisz, ja mówię, ja jem obiad sam, a właściwie ja jadam obiad sam. Teraz ma to sens. W drugim zdaniu jest jeszcze gorzej. Ona pije kawę. I znów można by być upartym i powiedzieć, powinno się powiedzieć, ona pija kawę. Ale wiele osób powie, ona pije kawę. Za dużo tej kawy pije. W angielskim już od razu wiemy, czy teraz, czy ogólnie. Załóżmy, że teraz ona pije kawę. Więc ona jest pijąca kawę. Ma to sens? She is drinking coffee. She's drinking coffee. You can say that way. Też możemy tak szybko powiedzieć. A jeżeli ona tak ogólnie sobie pija kawę, bo lubi, she drinks coffee every day. We could say she drinks coffee every day. Albo she drinks coffee with milk. Ma to sens? Ona pije, a właściwie pija kawę z mlekiem. To jest właśnie present simple. Tak ogólnie. W trzecim przykładzie, zobacz, taka sytuacja nawet może się zdarzyć w języku polskim. Oglądasz telewizję, ale że teraz czy tak ogólnie? Taka sytuacja, wyobrażam sobie, że mogłaby mieć miejsce. W angielskim nie ma tego problemu, zobacz, tu jest łatwiej. Jak dzwonię do ciebie i chcę zapytać, czy oglądasz teraz telewizję, to jak powiem? Czy jesteś oglądający telewizję? Are you watching TV? Hi, are you busy? Are you watching TV? Rozumiesz? To pytam cię, czy to się dzieje teraz. Tak w takim najprostszym założeniu, czy to się dzieje. Ale jakbym był zainteresowany, czy ty oglądasz telewizję, czy może nie? To bym jak zapytał? Do you watch TV?
Tutaj to do to jest nasze takie, tak między nami, czy ogólnie, tak czy ogólnie. To jest operator do. Oczywiście nauczyciele angielskiego się teraz oburzą, ale niech to na potrzeby nauki będzie takie czy ty ogólnie. Do you like me? Czy ty mnie ogólnie lubisz? Do you know? Czy ty wiesz coś tam? Do you watch TV? Czy ty tak ogólnie oglądasz telewizję? Ma to sens? No to teraz weźmy coś trudniejszego, coś takiego z gwiazdką, nie tylko dla początkujących, bo być może akurat ty się nudzisz, to weźmy coś takiego. W weekendy chodzimy na spacer. W weekendy chodzimy na spacer. Wiesz, z czasem to będzie automatycznie działać u ciebie. To nie jest teraz, to się nie dzieje teraz. W weekendy. Nie, że pójdziemy na spacer, bo ktoś by mógł tutaj zarzucić, można powiedzieć we are going to. Nie, tak ogólnie, w weekendy przychodzi weekend i chodzimy na spacer. Na spacery byśmy powiedzieli w języku polskim. To będzie jak? Chodzić na spacer to jest taki jakby cały zlepek. Go for a walk. So we go for a walk on weekends. Quite easy, right? We go for a walk on weekends. No to teraz weźmy znowu takie surowe zdanie. Dzieci bawią się w ogrodzie. Surowe zdanie bez kontekstu. Ciężko się dowiedzieć, czy one się teraz bawią. Akurat je widzę, że się bawią w ogrodzie. Czy one tak ogólnie. Mam dzieci i one bawią się w moim ogrodzie. Widzisz? W języku polskim jeszcze nie wiadomo. W angielskim jest to łatwiejsze, bo już na podstawie tej konstrukcji my wiemy, czy one się teraz bawią, czy tak ogólnie się bawią. Jeżeli chciałbym powiedzieć, że one się teraz bawią, to bym powiedział, dzieci są bawiące się w ogrodzie, tak? Dzieci są bawiące tak naprawdę w ogrodzie. So children are, right? Children are playing in the garden. A jeżeli chcę się pochwalić, że mam ogród, w którym bawią się dzieci, to jak powiem? Children play, bo children to jest liczba mnoga, więc nie musimy dodawać żadnego s. Children play in the garden. My children play in my garden. I wiem, że u wielu oglądających teraz wystąpił taki efekt. Okej, to mi się rozjaśnia, nagle zaczynam to rozumieć. Ale coś tam wspominałeś wcześniej o jakimś S, że trzeba to dodawać, ale że w tym akurat nie było trzeba. Tu jest to takie proste, ale czasem w tych zdaniach są jakieś udziwnienia. Oczywiście to musi potrwać trochę, musi też zabrać ci kilka, kilkadziesiąt, kilkaset przykładów, żeby zaczęło się układać. I jeżeli z jakiejś przyczyny potrzebujesz gramatyki, masz jakiś egzamin, czy po prostu chcesz zacząć brzmieć lepiej, bardziej poprawnie, Enlinado Grammar Pack to jest rozwiązanie dla Ciebie, które Ci serdecznie polecam. To są takie podstawy podstaw, takie 20%, dzięki któremu w 80% sytuacji będziesz brzmieć poprawnie, a nawet jeżeli popełnisz jakiś błąd, bo wiesz, a okej, faktycznie, już wiem, o co chodzi, Darek o tym wspominał. To na koniec może weźmy coś trudnego, coś filozoficznego. Takie zdanie. Nigdy nie mówię prawdy, ale teraz nie kłamię. Jakbyśmy to powiedzieli. Nigdy nie mówię prawdy, ale teraz nie kłamię. Niektórzy też mówią nie kłamę. Chyba nie kłamię jest poprawnie. Masz jakiś pomysł, jak to będzie? Nigdy nie mówię prawdy. Ta część będzie w present simple, bo zobacz, to jest ogólnie. Nigdy nie mówię prawdy. So, I never, I never tell the truth. Tak naprawdę w angielskim brzmi to jak ja nigdy mówię prawdę. Ja nigdy mówię prawdę. I never tell the truth. No taka inna logika. Co zrobisz? Po prostu musisz to wziąć na klatę. I never tell the truth. Ale teraz nie kłamię. Robi nam się zdanie złożone. But now I'm not lying. But now, ale teraz I'm not lying, czyli nie jestem kłamiący. I am not lying. Ma to sens? Nigdy nie mówię prawdy, ale teraz nie jestem kłamiący, więc pamiętaj tak na przyszłość. Takie szybkie rozróżnienie tego. Jeżeli coś robisz teraz, czasem to się będzie też tyczyć do przyszłości, ale spokojnie, na to przyjdzie czas. To ten present continuous to jest coś, co się dzieje, coś, co trwa, coś takiego zazwyczaj dynamicznego i tak to będzie działać. Jeżeli Ci się podobało, koniecznie po sobie coś pozostaw, łapki, serducha, udostępnienia, komentarze, wszystko to mile widziane. Pozdrawiam Cię, cześć!